Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Polak dwa tysiące trzynaście i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach. I do mnie powrócił Gim.
Witam.
I świętuję majówkę. <laughs> Tak, dzisiaj...
Jest węgiel, grill i kiełbaska.
Tak, a generalnie Gim to zrobił dziś. Dzisiaj mamy drugi, a wy to widzicie trzeciego maja, także nice. Dobra, teraz tak, czym się zajmiemy dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się segregowaniem tego wszystkiego, co jest tutaj. Tak, nam Gim już pięknie, ładnie oświetlił, znaczy oświetlił, ozdobił to dookoła. Tutaj esencji troszeczkę się nazbierało, Gim sobie aktualnie zbrojkę robi. Tak. A my będziemy ogarniać parę rzeczy.
Tak.
Teraz tak, yy, chesty czy drawery? Hmm. Może jednak drawery. Cztery drawery ołkowe. Yy, no dobra. Teraz tak, drawery są tu, więc pójdziemy tak, raz, dwa, trzy, cztery. I bym chciał jeszcze hmm, item ducty chyba. Oczywiście te, bo jesteśmy w stanie wykonać. Tego mam, nawet nie wiem skąd go mam, szczerze mówiąc. Dobra, ciach, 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 okej. Teraz tak, w drawerach trzeba poustawiać, co do którego drawera idzie. I tak, na pewno chcę kości zachowywać, na pewno będę chciał zachowywać Rotten Flesha, gdyż przydadzą mi się później do moich dalszych projektów. Yy, mózgi zombiaka na pewno będziemy chcieli zachowywać. No blazy to już na sto procent, po prostu jakby inaczej. Yy, głowy też, tylko teraz tak, potrzebujemy więcej um, drawerów. Pytanie, czy ja mam jakiś crafting do drawerów? Może coś, coś, czy nie? Chyba nie. Chyba nie, obawiam się, że jednak nie mam. Dobra, drawer. Najprostszy, zwykły ołkowy. Ej, to jest tak... Nieważne. Chest. Weźmy sobie chesta, dyszkę. Weźmy sobie plank. Plank, tak. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt, weźmy. Dobrze, weźmy, no weźmy na raty. Może być. Dobra, i podejdźmy do naszego craftinga i o, wykonajmy sobie. Teraz tak, yy, serwo bym chciał sprawdzić, tylko kurczę, nie mam tych serw nauczonych. A, wiecie co, ja te akurat serwa nauczę, chociaż te też bym mógł nauczyć, nie, bo te są nauczone, dobra. Ale te drugie serwa trzeba jeszcze nauczyć, bo hmm, one mogą nam się akurat przydać. Open i teraz tak, serwo. Zobaczymy, czy to serwo będzie działać tak, jakbym tego bardzo chciał. Done. Okej. Tak, standardowo już na nowym <laughs> tekstur packu jadę. Od paru odcinków. Powiem szczerze, że kurczę, jak tak na raz się przerzuciłem, tak ciężko jest wrócić do tego normalnego, minecraftowego. Ale no nie ukrywajmy, ten wygląda dużo ładniej.
Tak. Weźmy tych serw dyszkę. One nie są jakoś drogie, więc nawet jakby one nie działały, jednak można sobie, wiecie, wywalić w kosmos. To nie jest problem. Także no. I teraz tak, bo te serwa działają tak, że one tylko wypompowują. Te. Aj, i to nie działa jednak tak, jakbym tego chciał. Ha, no właśnie. Hmm, hmm, hmm. Czyli czuję, że możemy to zrobić tylko tak. No dobra. Dobra, dobra, nieważne. Jakoś to zaraz ogarniemy. Kurczę, ja bym nie ogarnął, no ja proszę was, ja bym nie ogarnął. <laughs> Nie ma takiej opcji nawet chyba, nie? E, teraz tak. Item duct, idziemy dalej z nimi, tak. I teraz byśmy potrzebowali jeszcze e, driver key'a. Oczywiście ja mam go zrobionego, po co mi dwa? jeden chcę. Halo, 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 po, po, po co mi dwa? Dobrze, i teraz wszystkie driverki trzeba niestety po kolei zamknąć, bo tutaj nie mamy kontrolera. I tu kontrolera nie będzie. Dlaczego, to zaraz wam powiem. E, otóż dlatego, że tutaj będą wskakiwać itemy, które ja ustawię tylko i wyłącznie. E, reszta itemów będzie leciała do śmietnika, no bo kurczę, no powiem szczerze, nie widzi mi się składowej tych wszystkich zbrojek, mieczy e, i kij wie czego jeszcze, na przykład strzał, chociaż no dobra, strzał możemy z, z tam i e, jakiś jeden driver zorganizować, bo akurat się mogą przydać, tak, aczkolwiek to niekoniecznie muszą, ale mogą, więc to zorganizujemy. E, więc potrzebowałem trash can. Nej. Trash can. Teraz tak, trash can działa tak. E, stone, cobble i chest. Dobra. Stone trzy sztuki, cobble pięć i chesta zwykłego jedną sztukę. Tak, on jest po prostu banalnie prosty i banalnie tani, ale dużo osób zapomina o tym, że on w ogóle istnieje tutaj. Także no, nie wykorzystują go w takich przypadkach. A on nam się bardzo mocno może przydać. Ok, trashka. I teraz tak, co w sytuacji, kiedy mm, surowce nie będą wiedziały, gdzie pójść? Otóż pójdą właśnie do naszego trashcana. E, tylko teraz tak, tu bym potrzebował tak, przedłużyć to jeszcze o jeden. Najlepiej do tego miejsca. Teraz tak, czy on się zaznaczy? Nie zaznaczy się tak, jak chciałem. Kiedyś była taka możliwość mm, na item ductie zaznaczyć, że... Hmm, no dobra. Mniejsza. Weźmy te strzały jeszcze tu. I oczywiście serwa zapomniałem sobie zabrać. Dobra, ale jakieś tam dwa mamy, także powinno w miarę szybko przyjść. W ogóle yy, pokażę wam jeszcze, co zrobiłem w nocy. Tak, bo ja w nocy oczywiście nie śpię, tylko ja tutaj tworzę różne rzeczy, najróżniejsze po prostu. Spe- special for yy, was. Dla was, tak.
Bo nie ukrywam, że no... Hmm, właśnie. Parę rzeczy jest do zrobienia zawsze, a ja niekoniecznie mam na to czas. Teraz tak, kości mam ustawione, Rotten Fleshe też, mózgi też, głowy, tak jak mówiłem, będę chciał ustawić. Eee, czy coś jeszcze będę chciał ustawić? Takie, żeby mi się, wiecie, składowało. Cały czas generalnie, aczkolwiek tak z rozsądkiem też, prawda? Eee, w obecnej chwili chyba nie. Później dojdą te blicy, nie blicy wszystkie, to one będą tutaj się mm, składować. Generalnie powiem wam tak, jestem zawiedziony, bo ten spawner mi czarnego szkieleta nie chce zrobić. I to mnie zabolało, powiem szczerze. I mam teraz taką myśl, jak go tutaj zrespić, żebyśmy jednak czarne szkielety mogli tutaj ogarnąć sobie i mieć i w ogóle. Gdyż nie ukrywam, że czarne szkielety by nam się tutaj mega, mega, mega przydały. Nie?
O.
Bo nie ukrywam, że będę chciał za jakiś czas iść do... Eee, znaczy iść do... Pokonać po prostu, iść i pokonać, kurczę, Withera. No właśnie. Nether stary, czy one są jakoś potrzebne bardzo mocno? Angel Ring, no to jest normalne. Mhm. Są różne Angel Ringi, dobra. Ha. No, Dungeon K. Z Runic Dungeonów, spoko. Hmm. Tak patrzę, co ja tu bym potrzebował takiego, co by mi rzeczywiście było potrzebne. <clears throat> Hmm. No właśnie.
Building one.
To za co?
Building one.
Building Wanda nie będziemy robić. Bo będziesz się nudził.
Hehe.
Niestety. Aj, właśnie. Do Draconic Evolution będziemy potrzebować. No właśnie. Ale widzę, że tutaj też będziemy. To Blood Magic. Eee, czyli jednym... Uuu, null Catalyst. Dobra. W każdym razie jednym słowem będziemy Netherstarów potrzebować. I będę kombinował, żeby ewentualnie z tej esencji e, spawnować jakieś kurcze... Hmm, no właśnie. Autospawner. On bierze energii. sześćset. Czyli jakbym go ograniczył do pięćdziesięciu, to on tej esencji nie powinien mi jakoś super dużo pobierać, a powinien mi je respić raz na jakiś czas. Z szansą na główkę. Dlaczego mówię, że tylko tyle chcę im dać? E, otóż pamiętajcie, że ten system działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. A my nie produkujemy jeszcze jakoś super dużej ilości energii. No niestety.
Ech, w każdym razie trzeba to pododawać. Dobra, powiem tak, mam jeszcze parę tam mm, mobów możliwych. I teraz tak, może zacznijmy od creeperów. Mm, creepery też będziemy potrzebować. Mm, będziemy z nich zbierać ten nasz gunpowder, gdyż e, pamiętacie, Rocket Fuel wymaga właśnie naszego. <laughs> No właśnie. E, Silverfish możemy zamienić. Silverfishu nie będziemy korzystać. Ej, sorry, zabrałem. E, dobra, ciach, ciach i ciach. I piętnaście leveli potrzebuję tutaj. Więc szybciutko je zbierzmy. Ciach, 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 ciach. Ej, jeden za dużo. Tak, bo one się niestety skalują i no właśnie. Dobra. Tutaj już leci nasz progres. A ty, Gim, chodź, to ci pokażę logikę rurek. Chodź. Patrz, patrz sztuczkę. Blazing Electron Tuby, nie? Będą się robić tutaj. I patrz teraz tak. Zamówię sobie Blaze Electron Tuby, nie? Jedną sztukę. Czyli jak zamawiam jedną sztukę... Zresztą nie, na, na tym przykładzie tego nie będę widzieć. Musiałbym czwórkę zamówić całą. Chociaż nie, dobra, będziesz widzieć. W każdym razie, zamawia się, robi się. Wszystko pięknie, ładnie, ślicznie, nie? Itemy się wyciągają. Tutaj się nasz e, tub wykonuje. Pięknie, ładnie, ślicznie. I leci do chesta, nie? I z chesta wyciągnie się i poleci do skrzynki do zamawiania. Yy, naprawiło się? Moment. Czy się nie naprawiło? Ele... Wow, naprawiło się. Nie, bo powiem wam tak. Mm. Wrzucę je z powrotem i wypompuję i zobaczymy, gdzie wypompuję. Ej, tutaj poszło normalnie. Ale głupota. Patrzcie. Generalnie akcja była taka wczoraj, w nocy, jak to robiłem, że one tutaj wracały do tego chesta. <laughs> Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ale one tutaj do tego chesta wracały, z którego po prostu yy, wychodziły. Głupota, prawda? Masakra.
Tak.
Dobra, w każdym razie. Tamte spawnery mamy ogarnięte mniej więcej. Jeszcze tutaj powolutku będziemy tworzyć itemki do rozwoju tamtego grindera, żeby te spawnery dokładać cały czas i osiągnąć ten poziom, który my oczekujemy. Aczkolwiek teraz jest to tylko i wyłącznie chyba kwestia czasu, gdyż no E, mamy już powiedzmy część rzeczy, prawda? Tutaj e, jeszcze mam spidery, endermany i blizy. Tak, są te niebieskie, te, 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 te wiecie, które dają. No wiecie, o co mi chodzi. No wiecie. Tak, wie, wiecie o co chodzi. <laughs> E, I no właśnie, po części je mam dostępne. Tylko teraz kwestia jest, że je trzeba wrzucić. A żeby je wrzucić, to tam jest ten czas do przejścia. <laughs> Głupi. Więc no niestety, jeszcze troszeczkę się pomęczymy, zanim je tutaj wstawię. Ale dobra, w każdym razie. Wiesz, co dzisiaj zrobimy, Gim?
No, co?
Zrobimy Sladge Boiler.
W końcu.
Mamy trochę czasu. Tak. Gim po prostu cały czas wyczekiwał na Sladge Boiler i w końcu się go doczeka. Tylko teraz tak. Musimy jakoś transportować naszą ciecz, sludge. Do tego posłużą nam tesseracty, które już mamy wyuczone po prostu. E, zamówię sobie cztery tesseracty. Aj, brakuje mi lapisu. A na trzy? Też lapisu. A na dwa? Aha, czy nawet nie stworzę jednego. Ym... Eee, dobra, poczekajcie minutę, ja zaraz do was wrócę, <laughs> zupełnie craftingi. Okej, dobra, jestem z powrotem. Powiem tak, z- <laughs> zrobiłem autocrafting tesseractów już taki pełny, pełny, że... Ech, może ja wam to pokażę, jak to działa generalnie. Tak, musiałem dołożyć autocrafting na przykład gearów, bo gearów na przykład nie mieliśmy w ogóle. A geary wiem, że są wykorzystywane gdzieniegdzie. Od razu plate'y tutaj są zrobione, tak, już brązowe, tak jak pokazywała Arturka, że brakuje. I dołożyłem tutaj lapis mm, elektron tuby. <clears throat> Myślę, że to jest bardzo proste i nie muszę tego tłumaczyć, jak to działa. I tak, to jest dołożony crafting gearów. Powiem szczerze, główkowałem chwilę, jak to zrobić, ale wymyśliłem. Tutaj jest M K pięć standardowo z crafting cardami. I teraz tak, żeby to działało, no właśnie, po pierwsze tutaj rurki muszą być rozdzielone od tych rurek, które wyciągają tutaj z powrotem. Tutaj jedna rurka wrzuca na ten mm, taśmociąg, a trzy wyciągają. I dlaczego trzy? One, mm, żeby obsłużyć jak największą ilość, tak, czyli no w tym przypadku dziewięć sztuk obsłużę gearów różnych, muszą mieć whitelistę. Że on wyciąga tylko y, tinowy ingot, żeby nie wyrzucił na przykład geara, żeby nie poleciał jeszcze raz. No bo to nam nic nie da tak naprawdę. A hmm, no właśnie. Więc wyciąga tylko iron, tylko tin i tylko y, copper i brąz, bo tylko te geary mam chwilowo ustawione jak na razie, gdyż y, reszty jeszcze nie miałem czasu zrobić. Ale spokojnie, jak tylko będę potrzebował tego geara, to na spokojnie będę go dorabiał. I to nie będzie już problem. Tak, już powoli zaczynamy wychodzić z kryzysu, gdzie ja muszę po prostu latać i itemy tworzyć, tak? Na przykład tu. Musiałem latać i tworzyć to. Tak, tutaj już z tego Carpentera generalnie nie korzystam. Tutaj Rolling Machine jeszcze korzystam, Inscribery się jeszcze później... No właśnie z tym Inscriberem myślę, bo No właśnie, zastanawiam się, czego tworzyć. Tak, ta maszynownia generalnie pewnie zniknie prędzej czy później w całości. Bo jak widzicie, już po części znikła stąd. Nie ukrywam. Ale okej. Mieliśmy tworzyć Sladge Boiler, więc może go stwórzmy. Sludge. Sladge Boiler, okej. Okay. Teraz tak. Iron Gear to nie jest problem. Właśnie, jak stoimy z plastikiem? Plastiku już pewnie nie mam nigdzie. Hmm. Oczywiście. A nie! A, wróć. Tu jest. Dobra, trochę plastiku się <laughs> udało znaleźć, więc nie jest nie ma tragedii. Eee, to mamy... Hmm. Czy mamy jakiś, kurczę, ten? Nie mam. Dobra, czyli tak, tin geary, po pierwsze. Eee, zużyjmy jeszcze te, bo tych mamy naprawdę sporo. Później te będziemy tworzyć. Niestety tych, e, no, nieważne, po prostu te będziemy tworzyć tyle. E, Refined Dense, Obsidian Crushed oczywiście, dwie sztuki, Circuit, ten niebieski i chipset ironowy, aj klikaj się, chipset. I wrzućmy to na, na początek, tak, na początek, bo to jest jednak trochę się wykonuje. Wrzućmy najpierw to. I teraz tak, co dalej? Eee, Iron Geary, hmm. Piecyk, Furny, dwie sztuki. Bucket tam widziałem, że był potrzebny. Jedną sztukę byśmy sobie wzięli. Jednego mam chyba, nie, nie mam. W ogóle cztery tesseracty już stworzyłem, tak wiecie. <laughs> Tak na zapas, jakby nam były potrzebne. Bo znając życie, <laughs> będą nam potrzebne prędzej niż nam się wydaje. Dobra, to tutaj. Yy, piecyki i reception coil. Dobra. Piecyki. I geary jeszcze ironowe. Gear. Iron geary dwie sztuki na spokojnie. Ok, mamy geary. Więc jeszcze tylko... O, proszę bardzo. Tak, te nasze machine frame się bardzo szybko teraz wykonują. <laughs> Ok, mamy Sladge Boiler. Dobra, co w kolejnej kolejności? Jego trzeba by postawić gdzieś mm, w takim miejscu, żeby nam ładnie, ślicznie, pięknie działał. Teraz tak, ja wymyśliłem sobie, że tutaj z tyłu postawimy budynek na niego. Ja ten teren mniej więcej wyrównam, później Gima poproszę, że to wiecie, głównie Gim chciał Sladge Boiler, prawda? Więc Gima poproszę oczywiście, żeby nam tutaj obudował go jakoś ładnie, gdyż no nie chciałbym koło niego się jakoś tak super kręcić i chciałbym, żeby to było mniej więcej zabudowane, bo no nie ukrywam, ale on zabiera hapsy, jak się koło niego chodzi, kiedy on działa. Nadaje ten taki efekt withering, jak się nie mylę, coś takiego się nazywało. Więc no. A sam fakt, że będziemy to w końcu mieć. Mm, dobra, ciach, ciach, ciach.
Mm, dobra, powiedzmy, że tą ścianę jeszcze zrównam i postawię gdzieś tutaj. Właśnie na tej ścianie go. Ajajaj, zablokuj się. E, skąd to, to się wzięło? Hmm, no ciekawe. Dobra. Tak jak mówiłem, niszczymy tą ściankę tylko. A, bo dobra, <laughs> jeszcze jedno. Niech będzie. Tak, trochę kopania na odcinku, kurczę, bo ktoś mi mówił, że to jest bardzo ciekawe i bardzo by chciał to zobaczyć na odcinku, więc proszę bardzo. Kopanie na odcinku, proszę bardzo, proszę bardzo. Ech, dobra. Tak jak mówiłem, tutaj postawimy nasz sludge boiler. Teraz tak, jemu musimy zapewnić po pierwsze energię, po drugie dopływ sludge'u. Eee, nie powiem, jest to wykonalne. Mm. Aj, tak, ciach. E, tylko właśnie, potrzebujemy dość sporą ilość tesseractów do tego. Ok, teraz tak, tu mamy sludge boiler. Dobra, i teraz już Wam tłumaczę, co będziemy robić. On dostaje od nas dwa tesseracty. <laughs> Haha, dwa? Czy cię nie pogięło, chłopie? Że one są takie drogie? No nie, nie pogięło mnie w tym momencie. Dwa tesseracty musimy mu postawić, gdyż jeden będzie ładował energię, a drugi będzie ładował coś innego. Ale teraz tak. Pierwsza rzecz, że musimy zrobić zmiany w naszym, e, w naszej bateryjce, czyli hmm, to musimy zmienić. No właśnie. E, tutaj będzie bodajże frekwencja numer cztery. Polak, e, energia, wysył. Tak, i to będzie only send. I teraz tak, ja teraz w każdym miejscu, w którym mamy tesseracta postawionego z energią, muszę wejść do tego miejsca, tak? Muszę sobie przypomnieć po pierwsze, gdzie ja te tesseracty stawiałem. To jest w ogóle największy hit. I przestawić, żeby odbierało właśnie z tej naszej nowej frekwencji energię. Eee, teoretycznie wiem, że prościej byłoby... No właśnie, prościej byłoby. Co ja robię? Jaki ja jestem głupi. No właśnie. Przecież możemy tutaj zmienić tylko nazwę. Ech, i wtedy nie muszę latać wszędzie i ustawiać tego. <laughs> Ej, bez jaj. Ser-, serio, teraz tylko o tym skapłem. Dobra, nieważne, nieważne.
Nieważne. Mniejsza z tym. Dobra. Okej. Nieważne, tak jak <laughs> mówiłem. Dobra, i teraz tak. Tutaj puszczamy nasz sludge obok. Mm. Z dwóch tesseractów. Teraz tak, tutaj będzie pierwszy tesseract, który only send, ale nie to, tylko fluid, send only, jako piąteczka. Ej, nie tu. Będzie tak, Polak, sludge, sludge. Jak mówię, piątka, dodajemy frekwencję, zatwierdzamy. Ok, drugi tesseract postawimy przy naszym drugim e, urządzeniu, które zbiera nam trzcinę tym razem. A postawmy na urządzeniu w sumie. Sludge zatwierdzamy i send only. Dobra, skoro już mamy ustawioną e, wysyłanie sludge'u, teraz przydałoby się ustawić jego odbiór. Tak, już mamy tutaj tak naprawdę ustawioną e, możliwość składowania itemów. Idź sobie na grzybki. Ty, idźcie sobie. Dobrze, dziękuję. Tak, on będzie oddawał do góry. A z tej strony dostanie sludge. Tak, i tak jak mówiłem, on leje po prostu jak głupi. Dostajemy hunger i poison, tak. Ach, na szczęście mu się energia skończyła. Aczkolwiek tak jak mówię, zaraz tutaj uruchomimy mu energię, to będzie leciał jak głupi, ale no niestety... Teraz tak, ustawmy to na szybko. Ciach. Zatwierdzamy i on już zaczyna lać. Tak, bo niestety sludge jest takim surowcem, który niestety wydziela toksyny. I właśnie te toksyny nas chcą ubić masakrycznie jak się tylko da. I proszę bardzo, pozyskujemy takie surowce jak clay, dirt, sand. Oczywiście głównie chodzi o clay, bo <laughs> Maker potrzebuje go dość sporo. Ostatnimi czasy, no a... no właśnie. Dobra, moment, zaraz do was wracam. Okej, witam was po cięciu. Teraz tak, yy, tutaj dołożyłem jeszcze creeperki tam z tyłu. Tak, jeszcze tam zostało pięć mobów do dołożenia, ale to systematycznie z czasem będziemy dokładać jeszcze trzy mogę dołożyć teoretycznie, zostałyby mi dwa jeszcze. No, ale, tak jak mówiłem, na spokojnie poprawimy się. A, wrzuciłeś go jeszcze raz, tak?
No.
Aha, no, tak, także... <laughs> Tak jak mówię, to jest fajne, bo to będzie nam się zbierać cały czas już po prostu, nie? I ta esencja, mam nadzieję, że w miarę takiej dużej ilości będziemy jej mieć. E, teraz tak.
W dzisiejszym odcinku byśmy na, na tym już skończyli aktualnie. I w kolejnym zabierzemy się za nasze reaktory. Tak, tak wygląda już projekt po prostu reaktorów. Mogę pokazać, co zrobił Gim i czym będziemy się w kolejnych odcinkach po prostu już zajmować. Także, wow, tu jest sterownia. Tu jest y, puste pomieszczenie, ale na to pomieszczenie już jest y, pomysł, więc to się nie martwcie, to będzie załatwione. I teraz lecimy w dół. Ciach, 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 ciach. Proszę bardzo. To jest jeszcze nieskończone do końca. Tak jakby ktoś pytał. Tak? I tutaj już wchodzimy powoli do komór. Tak, tutaj są pierwsze komory po bokach. Tak, tutaj jesteśmy chyba pod pierwszym kominem?
E, to czekaj.
Nie, to jest drugi, tu jest środkowy, tu jest pierwszy komin.
To jest, to jest drugi, tak.
Tutaj pierwszy komin jest jeszcze nieskończony. Ale tak mówię, Gim tutaj po prostu robi naprawdę dużo, dużo dobrej roboty i <laughs> naprawdę, że mu się chce to robić, to jest wow. A nie wiem, to są diamenty. A my wbrew pozorom nie mamy ich tak dużo strasznie. <laughs> Tak. Także powiem wam, będzie z czym się bawić. Tak, będzie z czym się bawić. Po prostu już w kolejnych odcinkach. Także mam nadzieję, że będziecie razem ze mną się świetnie bawić i
Docenicie mój trud, który tu musiałem włożyć, żeby to wykopać.
tak, docenicie trud Gima łapkami w górę. Tak.
U mnie na kanale najlepiej.
<laughs> Ja ci mówiłem, nagrywaj spontany jakieś z budowy tego, timelapsy. To nie, nie chce mi się.
Jak to może live, ale zobaczymy.
To live'y, to rób, rób. Kurczę kulisy.
Bym musiał ogarnąć te wszystkie ustawienia i tego, a mi się nie chce.
To ja ci pomogę. To nie jest problem. To nie jest problem, panie kolego. Damy radę. Dobra, w każdym razie dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polcie znajomym. Łapki w górę oczywiście <laughs> dla naszych nowych reaktorów i w ogóle dla wszystkiego, co tam tworzyliśmy dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zaczniemy już reaktory. Tak, w końcu, w końcu, tak. To pa pa.
Cześć.